Witajcie widzowie w kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku jest już drugi odcinek właśnie z gry Star Wars The Skywalker Saga. A dzisiaj znowu jest ze mną ten, który był wczoraj.
Dzień dobry.
No i co? Nie będziemy dalej przedłużać, lecimy. Yy, ogólnie Jar Jarem nie, będzie, nie będę grał, bo on mało potrafi, <laughs> jakby bez urazy.
Dobra, ja z... Y, czekaj, wy, wy mi... Ojej, oj, wy mi sobie po prostu niszczy sobie.
Ale ty mocą, naciśnij by, to mocą będziesz niszczyć. Patrz, mogę nawet rzucać. Puść. Ale... Dobra, pięknie. I rzuć. O, pięknie.
Elegancko.
Ja już tu wszystko ogarnięte normalnie. Pieniążki, pięćdziesiąt tysięcy, myślę, że jakąś postać kupimy, nie? Dobra, lecimy.
Znaczy nie wiem, czy to dużo. Tak, kontynuuję.
Dobra. Lecimy dalej, kontynuujemy przygody Obi-Wana i um, Qui-Gona.
W sumie ja muszę zbieram, możemy wypierdalać. Tam był jeszcze jeden.
Mm-hmm. Dawaj, dawaj. Ja już to biegnę. Oczywiście ja jestem Qui-Gonem, mój przyjaciel, bo tak go będę nazywać, nie po imieniu. Czekajcie, bo droidy. Kurczę.
Zakładam, że zabiorą ją na swój okręt.
E, ja jestem Qui-Gonem, a kolega jest Obi-Wanem.
Jeśli statek jest w hangarze, mamy trochę czasu, żeby ich przechwycić.
Chyba że zmieni sobie na Jar Jara. A nie zmienisz, nie?
Nie wiem, chyba nie.
Czemu to tyle trwa? Jesteśmy już blisko hangaru?
O nie.
Nie wiedziałem, że się spieszymy.
Siema.
Zabrałem nas naokoło, żeby popodziwiać Więc pusta pusto.
Chodź, musimy pokonać droidu i uratować e, królowę.
Jak wicekról się dowie, że marnujemy czas, to nas przetopi na kości do sabaka.
Królową.
Zrozumiano?
Uj.
Siema!
Nie tak prędko.
O.
Już bezpiecznie?
Tak sądzę. Ale komu zawdzięczamy ten ratunek?
Jesteśmy ambasadorami kanclerza. Musimy nawiązać kontakt z Republiką. Gdzie transportowce?
W hangarze, tędy.
Okej.
Głos śmieszny, nie?
To był ten kapitan jak?
O,
Jak on się nazywał?
Nie pamiętam.
Też nie pamiętam.
to niedaleko, nie odchodźcie.
Może da się w nich zmienić. Nie, tylko czekajcie.
Królowa nie jest tu bezpieczna. Musimy ją zabrać na Coruscant, do Republiki.
Biegniemy, biegniemy. Przy okazji zbierzemy sobie pieniążki. Jeszcze nie mogę doczekać, zagramy w Zemstę Sithów, nie?
Znów droidy!
Dobra. Idziemy. Ciach, ciach, tutaj niszczymy. Tutaj widzę, że już ktoś zniszczył, chyba ty, nie? Schowam miecz. Chodź tu, tutaj, królowo. Biegnij, biegnij. Dobra.
<clears throat>
Co, ja ci będę, ja ci będę przycinał wszystko, a ty będziesz tym, ty, ty masz to. No, ty to zbieraj.
Dawaj, dawaj.
Co, ja ci będę przycinał?
O nie, strzelają.
Skąd?
Tu. Rozprawię się z nimi, dobra. S-, yy, pokonani. Ty, a tu Jar Jar w ogóle ma jakieś... Co to jest?
To można niszczyć normalnie, zobacz.
To można? Wow, ale te stragany dużo dają. Po tysiące. Dobra. Tak, obrabowujemy Naboo. Okej.
To fajnie zapłata. Jezus Maria, zobacz na co on ma.
Okay. Kijek.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, b-, skupmy się na y, eskortowaniu królowej. Come on.
Shuriken.
O nie.
Wasza wysokość, cofnij się!
Dobra,
No, no, chodź, chodź.
dużo?
Mało, mało. Mm, tutaj coś jest. Już nawet wiem, jaki tytuł będzie mieć ten odcinek. Eks, y, że ten, eksportujemy... Y, <laughs> odeksportujemy tą amidalę.
Rabowanie na pół.
O, tu będziemy potem walczyć z Maulem.
No i ty zginiesz. Hehehe.
No.
Oho! Czekaj, daj mi, daj mi to.
Niestety. Co tu?
Dawaj na statek.
Nie. Na statek?
To nie to, to nie to. Chyba.
Gdzie ten statek? A tutaj musimy iść za królową. Bo wiesz, królowa.
Oto okręt jej wysokości. Gotowi do drogi?
Tak. Jedziemy! O, to jest ten fajny, srebrny.
Ej, kiedyś, kiedyś musimy pominąć to, te, te, te grę i razem skupić się na po prostu zadaniach, nie?
Na pewno będą odcinki na zadania.
Na stówę, nie?
Jest i blokada.
Będziemy grać innymi postaciami, ale na razie e, fabuła.
Dobra.
O nie, strzelają, jest źle, jest źle. A tu tyle droidów.
Chodź tu.
Artuditu!
Zobacz, co oni robią.
A bo oni w nich strzelają te droidy i Artu zostanie sam, nie? Dobra, nie będę spoilerować.
Droid wie, co robi!
Ty, jakimś cudem
Ja myślałem, myślałem, że
Nie damy rady dotrzeć na Coruscant.
przelecieliśmy.
Hipernapęd przecieka.
Tu, mistrzu.
Hm. No nieźle.
Tatooine, mała na uboczu. Federacji Handlowej tam nie spotkamy.
O nie. Jar Jar wypił hipernapęd. O, ja jestem tym srebrnym.
O!
Tatooine, powiadasz.
O, ej, mega fajnie widzowie, bo będziemy sobie lecieć.
Jakieś rady, gdzie najlepiej wylądować?
Mos Espa.
W porcie kosmicznym Mos Espa chyba najprędzej znajdziemy potrzebne części.
Nie, nie lećmy jeszcze na Mos Espę. Polatajmy sobie, popatrzmy jak to jest.
W takim razie Mos Espa, ale wyląduj na obrzeżach.
Yo, patrzcie w ogóle jakie...
Nie chcemy przyciągać uwagi.
Dobra, to co? Tu normalnie strzelamy. Dobra, leci, le, lądujemy na Tatooine w Mos Espie.
To nie jest stało, no.
Dobra, lądujemy, widzowie. E, To wygląda, jakbyśmy mieli zaraz walnąć, nie?
No taki bimbalan, bimbalan się nie wiem. Śmiesznie wygląda.
No. Leć, leć.
Że...
Aha, to będzie tak podobnie jak...
O tak.
Wow. Co to się stało? Dobra, jesteśmy. O, są te te. <laughs> Jak one się nazywały? Mam zestaw z tym. One się nazywały...
Moment. Jej wysokość rozkazała mi pójść z wami.
Ja pamiętam. Pamiętam, że tu skenie.
Ciekawi ją ta planeta.
Patrz jakie... Y...
Ej, jestem martwy, by the way. Pana to jestem martwy.
Padme,
Co?
Aha, bo Obi-Wan nie poszedł.
jedna ze służących królowej.
Aha.
To kiepski pomysł, ale jeśli tak sobie życzy królowa.
Nie może wezwać?
Potrzebujemy mechanika, który sprzeda nam potrzebne części. Popytajmy.
Dobra, idziemy. Siema, Artu. Ale tu znajdziemy młodego Anakina, więc już się nie mogę doczekać.
Tak, to ty, ty szukaj tam czego, ja pozbieram trochę tego, nie?
Dobra.
Ej, minus taki, że nie mogę nic zrobić.
Tu. <laughs> Możemy się zamienić postaciami. Ja mogę być Jar Jarem.
Nie, nie ma sensu, bo podejrzewam, że będzie potrzebny ci właśnie do tego ten, yy, do Qui-Gon, więc lepiej może, żebyś na to...
Qui-Gon. A no tak, przecież Obi-Wan nie był z nimi.
Ty mogę! Ej, to nie mogę robić.
Możesz?
O, mogę, no!
A no rzeczywiście, no.
Spoko.
Tu gadamy.
Niech no zgadnę, potrzebujesz części. Jasne, jak wszyscy. Najlepiej odwiedź Łata. Jego sklep jest po drugiej stronie miasta.
O, what? Wato, nie? Wato.
A ja wbijam.
Jest fajne.
Ej, ogólnie wszystko z Lego to jest jakby do zniszczenia.
No, wszystko co jest z Lego, tak?
No, przynajmniej tak mi się wydaje. Ja nie wiem, czy tu żadne dużo końców już tak mamy, nie?
No, siedemdziesiąt tysięcy.
Ale ja siedemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt trzy mam.
Jak ja oglądałem, jak gościu przeszedł y, cały, całe mroczne widmo, to... O, Wato. Tu widać, że mama Anakina sprząta. To mama Anakina, nie? Tatu.
Przeciekający hibernapęd.
Szukam części do Nubiana J trzy dwa siedem. Mam dwadzieścia tysięcy datarii.
Kredyty Republiki nic tu nie znaczą.
Datarii?
Daj coś prawdziwego.
Śmieszny z ciebie chłopak.
Buduję sobie ścigacz.
Musisz mieć refleks Jedi, skoro się ścigasz.
Jutro jest wielki wyścig na święto Bunta. Zgłoście mój ścigacz.
Anakin.
Za wygraną kupię części i jeszcze mi zostanie.
Moc jest w nim wyjątkowo silna. To wiem na pewno.
Zasługuje na więcej niż niewolnictwo.
Chłopak mówi, że chcecie sponsorować jego start.
Przypadkiem akurat wygrałem ścigacz.
Anakin.
Postawiłbym go w zamian za, powiedzmy, chłopaka i matkę.
Na pewno nie jest tyle warty.
To chłopaka.
Stoi!
No niestety.
Skoro to już wszystko, ruszajmy na arenę i zgłośmy młodego Anakina do wyścigu.
Czy mogę się zamienić w Anakina? No niestety.
Tam jest, tam się chodź.
Tam?
Nie, dobra, ty, ty, ty idź tam, a ja sobie ten koniec.
Aha, nie, dobrze. Dobra.
Bo jakby ja to
Dobra, ale ogólnie...
Tak się, tak się jakoś nie, nie można zrobić, nie?
No, nie, wiem, że na pewno da się chować postaci, bo nie, e, widziałem ogólnie e, walkę generała Grievousa, bo byłem ciekawy. Ogólnie tą grą jeszcze zanim ją kupiłem. Byłem ciekawy, więc
A ile ona kosztowała w ogóle?
e, ja kupiłem wersję D L C ze wszystkimi D L C, to jakieś dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych, jakoś tak. Em, no dużo, na Steamie, nie?
Ej, tu coś jest, tylko nie mogę tego wziąć.
Bo to mogą tylko łowcy nagród, widzisz?
A, czaję.
Jest znak łowców nagród. Bo tam pisało, że e, jak, jak jakaś postać nie może tego zrobić, to żeby potem przyjść po trybie fabularnym, nie? W trybie e, jakimś tam. Tu jest dużo rzeczy do rozwalenia, więc przy okazji...
Wiesz, że może to
Mm.
Na przewagę trochę.
Dobra, o, jest Anakin. Anakinie. Co jest? Czemu nie mogę? Dobra. Dobra.
Ej, pewnie się będziemy, ści- pewnie się będziemy ścigać, nie?
No. Ej, oby to, oby to. Ej, Night Buzzard? Uuu, to jest ten, wydaje mi się, statek y, zakonu Ren, nie?
Tomi chakulka zu bunta maji. Tamu zadula toval padre.
To najprawdziwsza prawda. I jest też mnóstwo widzów z różnych zakątków zewnętrznych imperii.
Żaba.
Bograni champion tu Pixolito Sapalba.
A tu zgłoszony późno Anakin Skywalker,
Mamy cebulę.
Pamiętaj, skup się na chwili obecnej. Czuj, nie myśl. Ufaj instynktom.
Dobrze.
Niech moc będzie z tobą.
Anakin.
Tam jest coś jest.
O! Ty lecisz tym zielonym, ja lecę... Eee... Uwaga, lecimy. Yo! Ale latam. Widzicie? Ja jestem tym żółtym. Ty, ale tu musi zasuwać, nie?
Co?
O nie! A to dopiero... Muszę ciągle trzymać A. Yo! Ale żem wyskoczył. Widziałeś to? To ja nawet nie wiem, gdzie lecieć.
Ej, obok mnie. Ej, to się jak na gitarę. O Jezu, ej,
Para Tuskenów? Dobrze usłyszałem?
O, dostałem to, o, o, o.
Jestem na czwartym miejscu. Cebula, cebula jest na pierwszym miejscu.
Od razu lepiej!
Chyba. Yo! Widziałeś?
Pierwsze okrążenie za nami. Zostały dwa. O ile ktoś
I to jest najtrudniejsze póki co.
No.
Manewrować tym. Jezus!
Na trzecim.
No, a ty?
Ja czwarty. Gonię cię.
A. Tak, chłopie, zasuwam. Jest tam ta cebula. Wkurzająca.
Nie ma znaczenia, ile masz par oczu, kiedy zanurzasz się w ciemnościach jaskini laguny.
Dobra, ten gościu w ogóle komentuje. Jestem na drugim miejscu.
W całej galaktyce nie ma tylu droidów, żeby naprawić ten ścigacz.
Ja, ja nawet nie mówię, bo ja tutaj nic.
No.
Nasi kierowcy muszą uważać.
Ty kim jesteś?
Wyglądają groźnie.
Jakimś czymś.
Zaczynamy trzecie,
Cebulą? O, gonię cebulę.
Z cebulką na prowadzeniu.
Jestem na pierwszym. Nie no, cebula mnie prześcignęła. Wkurza mnie.
A to jest mapa na środku.
Na środku?
No.
No, no rzeczywiście. To ty jesteś dosyć daleko.
No wiesz, jak... O Jezu.
Nie ma opcji, że wygram z tą cebulą.
Najwyraźniej nasi kierowcy będą mieli towarzystwo w postaci przeszkadzających Tuskenów.
Tuskenów.
To Skywalker! Publika absolutnie szaleje!
Yeah! I wygraliśmy wyścig jako Anakin. Biedny Jar Jar.
Wiedzieliście, że chłopak to wygra! Skąd wiedzieliście?
Dostarcz części do hangaru. Później do ciebie przyjdę, żebyś oddał chłopaka.
Darth Maul.
Mamo, patrz ile mamy pieniędzy!
Teraz możesz spełnić marzenia, Ani.
Pakuj się, nie mamy czasu.
Jupi!
Zaraz się dowie, że matka z nim nie pojedzie.
Zrobicie z niego Jedi?
Tak.
A co z mamą?
Synku, moje miejsce jest tu, ale ty musisz ruszać.
Wrócę i cię uwolnię, mamo. Obiecuję.
O, paniczu Anakinie. Przyznam, że wolałbym być bardziej ukończony.
Przepraszam, że cię tak zostawiam, Tripio. Żegnaj.
Ojej!
Niestety Trip C trzy P O został niestety póki co. Ogółem o, odblokowaliśmy...
Anakin, musimy opuścić Tatooine. Wracajmy szybko na...
Czekaj, bo tu coś pisał, że możemy coś o, odblokować. Dostępność.
A galaktyka może.
Um, galaktyka?
Czyli Y, galaktyka.
Czekajcie. Bo chyba się nie da. Dostępność, zmiana języka. Dobra, póki co nie będziemy kombinować. Lecimy, nie?
Polecę z wami prawdziwym statkiem kosmicznym?
Jak mistrz Obi-Wan nie pójść na pokład i nie zostawić Maurice'ów, nie lubi Jar Jara.
Czy ja wiem, Jar Jar? Na pewno uważa, że jesteś uroczy.
O, Obi-Wan straszny Jedi pąkarz.
Dobra. E, ogólnie widzowie, tutaj mamy... Idziemy, gdzie teraz?
O! Tu mamy postacie różne.
Jak? Co kliknąłeś?
E, to kliknąłem. Select. Ogólnie zobaczmy, widzowie, jakie mamy postacie. Mamy tak. Mamy, co to jest? Gazgano. Wow, zobaczcie, ty nim grałeś. Okej. Mm, nie to, tylko postacie. Mamy R dwa D dwa, ciemna strona.
Co zrobiłeś? O, tutaj.
I mamy Dartha Vadera, klasycznego, ponieważ mam moda. Popatrzmy. Mm, zobaczmy, jak on wygląda. Nie mogę. Niestety nie mogę
Skąd ty wziąłeś tę postać?
tego twojego?
No.
Zbieracze chyba. Albo, no wyjdź, bohaterowie niżej. O. A tu ma, tu, tu, tu. Dobra, wyjdź, nie będziemy tutaj, Bad Batch nawet jest. O, ale nie graj nim, nie graj, bo gramy y, postaciami,
A.
wiesz, żeby nie było. Y, ja też zmienię postać y, ogólnie na Qui-Gona. Widzowie, udało nam się. Będę grał póki co Anakinem. Udało nam się zmienić postać. Teraz już nie będziemy póki co zmieniać postaci.
Chyba że jak będziemy robić te zadania, nie? To wtedy można...
Dokładnie, ale to dopiero e, w całkiem innej części. Teraz gramy fabułę. Wow, ale fajnie, fajnie to wszystko wygląda. Ja jestem Anakinem. Niestety zbyt dużo nie potrafię. I skąd on ma? Co to jest? Kamień? Kamieniami no mogę rzucać normalnie. Dosiądź? Dobra, <laughs> wolę nie.
Ja biegnę.
Dobra, lecimy.
Anakin, padnij!
Uuu, Kubersi!
Szybko! Każ im uciekać!
Jest.
W końcu... E, co o jesteś? W końcu ujawniliśmy się przed Jedi. Ruszaj za nimi, mój młody uczniu. Wiesz, co robić. Hmm?
O!
Dobra, był chwilowy pojedynek.
Hm, jeśli zdołamy uniknąć walki z innymi obcymi w kapturach, może tym razem dotrzemy na Coruscant.
Owszem, aczkolwiek ten akurat nieznajomy był chyba lordem Sithów.
Chyba nie mogę się ruszyć.
Eee,
Oj.
a to coś daj by. Boże, wcisnąłeś? Nie wiem, musimy, musimy na iść e, na Coruscant.
Daj, daj.
Nie, pomiń. Przytrzymaj, przytrzymaj. Daj A.
Oj.
Dobra, ogólnie musimy...
Siema.
Coruscant. Nie, żeby dolecieć na Coruscant musimy nacisnąć tak. E,
Trzeba tę mapę na świat.
tak. I Coruscant. Podróż. Eskortujemy e, królową Amidalę.
Fajnie jest to zrobione ogólnie.
Mhm.
Taka ciekawostka, że w świecie Gwiezdnych Wojen według fanowskich wyliczeń, gdyby, zetkn- że gdyby w nadprzestrzeni zetknęły się na przykład dwa myśliwce X-Wing, zniszczyłoby to cały kontynent. Tak, a pomyśleć, co by się stało, gdyby się z, yy, zdarzyło na przykład dwa gwie- gwiezdne niszczyciele.
No proszę, osobiste powitanie od samego senatora Palpatina.
Hm.
Lorda, Lorda Sithów.
Wyjaśnijmy jak najszybciej sytuację na Naboo. Mój lud czeka na ratunek.
Hm. O nie, jeszcze nie jeden.
Witam, wasza wysokość, mistrzu Jedi.
O, ja jestem królową Amidalą. Witam pana. Why? Dobra, wolę być Obi-Wanem, a nie taką... Czekaj. Dobra, no, daj.
Do Senatu.
Oczywiście do Senatu. Zaprowadź nas do Senatu, panie.
Dobra, to
I widzowie, y, teraz kończymy już drugą część właśnie y, Lego Star Wars The Skywalker Saga. Żegnamy się z wami
do widzenia.
i widzimy się w trzeciej części, która będzie już jutro. Śledźcie kanał. No to cześć!